Dzień dobry Państwu. Ostatnie godziny handlu na głównej parze walutowej to lekkie spadki wartości tej pary. Ma to jednak miejsce po wcześniejszym dotarciu kursu do poziomu 1,3767, co jest najwyższą wartością od końca października bieżącego roku. Na gruncie analizy technicznej nadal znajdujemy się w trendzie wzrostowym, a ostatnie kilka dni to jeszcze szybsza aprecjacja euro-dolara. Dziś w kalendarzu nie mamy istotnych danych makro. Z najciekawszych wydarzeń warto wymienić tylko publiczne wystąpienie szefa ECB Mario Draghiego, który przemawiać będzie na konferencji zorganizowanej przez Bank Włoch. Warto dodać, że wczoraj wieczorem James Bullard, szef Fed St. Louis, powiedział, że prawdopodobieństwo cięcia QE3 wzrasta i być może takowego doczekamy się już w grudniu. Jednak naszym zdaniem, pomimo lepszych danych z tamtejszego rynku pracy, jest to mało prawdopodobny scenariusz. Jeśli chodzi o rynek złotego, nasza waluta rozpoczyna dzisiejszą sesję od niewielkiego osłabienia, ma to jednak miejsce po nocnym jego umocnieniu. Dolar na chwilę obecną wyceniany jest na 3,04 PLN, zaś euro na 4,18. A na gruncie analizy technicznej na obu głównych parach złotowych możemy mówić o trendach spadkowych. Dziś nie mamy żadnych publikacji z naszej gospodarki, te pojawią się dopiero pod koniec tygodnia. To wszystkie informacje, jakie dzisiaj przygotowaliśmy dla Państwa. Życzę miłego dnia. Do widzenia.